Zaczynamy trasę. Na to. Czekajcie, zrobię sobie zdjęcie. Dzięki. Do miniaturki może.
O Jezu, jeszcze z kamora pierdolę.
O tak, może do miniaturki może. I patrzcie, trzeba tam wejść. O! Tu jest ta ścieżka od hotela.
Tu jest...
Od hotelu.
No, chyba ta. Ej, a tam widać auta. Chyba, nie czy nie?
Kim?
Tam widać auta? Przez ten przestrzał?
Nie. Dobra, no to co? Zaczynamy zabawę. I takie okazuje się zamknięte.
Cio.
Ty, tu prąd idzie.
Coś tu buczy.
Ty, tu prąd idziesz. Patrz, tu coś jest.
Kable. Nie spożywaj alkoholu. Policzymy schody później.
Jak będziemy wracać.
Co to jest, klejonka czy z całego słupa? Z całego.
To dobrze. No jeszcze podpierane metalowymi rzeczami.
Ty, tak to się nie wydaje wysoko, a teraz trochę jest, nie?
Nie, nie patrz. Teraz tak.
Człowiek.
Już jesteśmy?
Co widoki.
Ja nie patrzę jeszcze. Kamerą tylko pokazuję. Nie patrzę. Jeszcze. Długo jeszcze? Dobra. Jeszcze nie patrzę. Nie patrzę, nie patrzę.
Ja bym to postawili.
Normalnie. Nie patrzę jeszcze. Nie patrzę. Nie patrzę. Dobra, spojrzałem. Ja.
Stąd zlądować to by było nieciekawie.
Patrz, tam parking jest. O, jest stawik, może mamuśkę zobaczymy. Będziemy jej machać. Jezu, mam... O. Jezu, ile tego.
Jeszcze?
No.
Ty, co jest kozak? Tak to nie wydaje się wysoko. A teraz? Uważaj na telefon, bo ino raz i po. Tam są ukraińskie Bieszczady.
Tam, nie?
Mhm. Tam.
A jeszcze to nie jest maks. Jeszcze nie jest najwyżej. I teraz z nami siup. Dobra, jest koniec.
Ty, jak oni to postawili?
Ty nawet pokazuje gdzie co jak. O, ja. Gdzie?
Kamera.
Patrz, tu jest wszystko napisane. Ty. Mój telefon też dostaje świra.
Bukowe Berdy 312.
Tam jest gdzieś moja mama. Tam. Gdzieś. Ona już nie siedzi tam. O, auto widać nasze.
Nie się. Gdzie widać?
No tam i auto stoi.
A jest. Zadzwoń do niej.
No tak, pogięło.
Na WhatsAppie.
Ole jazda.
Halo? Misiek?
O.
Włącz kamerkę.
Muczne. Gdzie jest Solinka? Czy będzie tu Solinkę widać? San. Czyli gdzieś tutaj musi być Solinka.
Gdzie ty jesteś?
Tam jest Ukraina. Patrzcie, pokazuje nawet Ukraina. O, rzeka San tutaj płynie. A nie widać jej. Ale wieje.
Halo, halo.
O, super.
Misiek, bo tutaj Ukraina łapie. Ja nie wiem dlaczego mi polski to nadajniki to Ukrainę ładnie. Widzę ten staw, zobacz na łapkę, wiecie.
Dobra.
Ja wiedziałem. Mały tu, widzimy hotel.
To będzie wszystko na dzisiaj. No to na razie, cześć!
Byśmy ci pomachali. Z tej wieży, ale to jest wysoka las. Nie wiem, czy tu